Siemanko w tym jakże pięknym, przecudownym kolejnym odcinku z serii Przetwórstwo. I w dzisiejszym odcinku mam w planie zrobić z mąki chlebuś. I pewnie ja wiem, że nam starczy czasu jeszcze na odcinku. To potem jeszcze siejemy nawóz na pola. Znaczy tu akurat mam idealnie młyn. Z młyna do piekarni się widlaczkiem przewiezie wszystko. Na cacy. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale z mąki robi się nie tylko chleb. I tu mi nie chodzi o pieczywo. Niektórzy co oglądają, to pewnie wiedzą, o co mi chodzi. Jak to ogląda Nice, a Nice ogląda moje filmy, to raczej się szczai, o co mu chodzi. Napiszcie hashtag chleb, to wam przypnę serduszko. I lecimy dalej. Nie opłaca mi się wozić podwójnie. Kurde, nie zmieścił się. Fuck, no to widły lepszy. Tamten widlak elektryczny jest lepszy. Bo w tamtym jednak jakoś więcej widać, mi się zdaje. Ogień. A nie, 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 tu nie, tu nie, tu gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz? No to zaraz to przerzucimy. A to teraz to już wrzuciłem jedną paletę, to można włączyć chleb. Ja w ogóle co jest potrzebne do ciasta? Dwie mąki, dwa mleko, jaja. O kurde, aż mi się nie chce tego robić. <laughs> Nie wiem, ja jakieś coś jeszcze pomniejsze zrobię, ale ciasta... No w ogóle i to i tak ciasto mi nie wyjdzie upiec. A jeszcze będę musiał miód od pszczół zabrać. Przerzucić w inne miejsce. Bo jest w tym. Bo jak chodziłem, bo w ogóle postawiłem jeszcze jedną rzecz. Jeden silos. No kurde. Gdzie są te widły? Postawiłem jeszcze jedną rzecz, która mi jest potrzebna.
Więc. A to w ogóle przed chwilą teraz, przed odcinkiem postawiłem to. To jest silos na nawóz. A fajna rzecz jest w tym taka, że można sobie te... Że nie muszę przywozić w paletach, czy tam w big bagach nawozu, tylko mogę podejść do silosu i po prostu sobie kupić tam 10 tysięcy litrów, czy tam ile. 10 ton, czy 60 ton. Sobie mogę nawozu kupić i się wywalone. Dosłownie. I nie trzeba się męczyć. To tyle jest fajne. No szkły! Zapiał. Ły. Cze zagdaka. Kurwa. Widzicie, widzowie? Niby się wydaje tak z waszej pozycji, że to jest łatwa robota, nie? A tu takiego fafla. No tu takiego fafla. Ły, akurat teraz zabrało się ludziom na pisanie do mnie. Ły, wódka. O, to w następnym odcinku już siewy. Jak dzisiaj nawóz, to jutro siewy. Pyk, pyk, pyk. No i cacy. Chlebek będzie się robił, ja sobie przewiezę. Albo chociaż... Nie wiem, ale gdzieś muszę przewieźć ten miód. Chociaż może wezmę na szybko Deutschem, skoczę jeszcze po Deutschem skoczę na szybko po tą... Jak ona się nazywa? Po tą przyczepę na palety. Deutschkiem skoczę, to wezmę te. Deutschkiem skoczę po tą przyczepę, to od razu sobie nasiona przywiozę, żeby móc zrobić, żeby móc posiać już wszystko. I miód będę zbierał właśnie chyba na tamtą przyczepę od razu. No chyba tak to się zrobi. Bo miód w ogóle jest drogi. A przynajmniej był przed aktualizacją to za miód dostawałem, o pany, dużo hajsu. Ale Giants dał aktualizację i ta tak fajnie nie ma.
Dobra, lecę, zaparkuję sobie widlaczkę jak stał. Kurde, muszę coś z tym zrobić, bo kurde lagi mam jak nie wiem. O. Dobra, to lecę dojczkiem po tą przyczepę. Ach. Gaz w podłogę! Kulturalnie sąsiadowi po polu pojedziemy. Nie zauważy śladów po takim malutkim ciągniku, nie? Raczej nie powinien. Hihi. No chyba, że jest jakiś ślepy. No bo tam ziemia to normalnie aż spod kół leci. Tak pędzimy całe 63 na godzinę. A nie, ten Deutschek ma naprawdę kozackie wygłuszenie. Piękne. Oj, cacy, cacy. Mogłem w zasadzie tamtym mniejszym ciągnikiem, no ale pojechałem tym. Nawóz, nie nasiona. Ile mi tych woreczków trzeba? 4 tony? Starczy? Czy mi 4 tony starczy? Mam co na... Chciałbym posiać w ogóle chyba wszystko w rzepak walne. Chociaż może jeszcze troszkę kukurydzy, chociaż kukurydzy nie, bo na razie przystawki nie mam. Dobra, 4 tony starczy. Pyk, F1. No ej! Właśnie to też mnie wkurza troszkę w tej przyczepie. To mnie wkurza. No ej! No ej, co ci jest? Panie!
No nie. Będę musiał widlakiem to załadować. Dobra widzowie, widzimy się, albo raczej słyszymy się, jak to załaduję widlakiem. Nie, nie sądziłem, że będzie aż tak fatalnie. Okej, już jak widzicie załadowane mamy 4 woreczki malutkie. O kurde. Szykuje nam się nowy nabytek najprawdopodobniej za jakiś niedługi czas. Trzeba będzie, nie wiem, albo wymienić widlaka na tego większego, elektrycznego, albo kupić ładowarkę teleskopową. Nie wiem, jedno z dwóch, bo ten widlak nie sięga do podłogi tej, no, nie sięga do podłogi tej przyczepy. Trochę słabo się wrzuca. No ale to jest szczegół. Będę musiał sobie z tym jakoś poradzić na razie. Ja tak myślę, gdzie by to postawić. O. Okej. To niech to w zasadzie tak stoi. Dobra, dajcie mi mojego New Hollandka. Ach, ta szósteczka. Ależ ona piękna. Tylko te 10 ton to ja chyba za jednym zamachem wezmę. Bo kupiłem 10 ton tego właśnie nawozu do tego zbiornika w ogóle wam. A i tutaj miód jeszcze miałem przerzucić. Dobra, to tam jeszcze kiedyś go przerzucę. Albo nawet teraz, moment. Nie wiem, czy mi to tak zadziała, jak ja chcę. Ale może... No i widzicie. Nie zadziałało, jak chciałem. Szkoda. Chciałem to tak po prostu O, a teraz za to zadziała. Dawaj, dawaj, cofnij. O. I widzicie? Kolejna się pojawi. A tą se jakoś tam wezmę.
Donate. Dawaj, dawaj. Dawaj. O, <laughs> trochę nie mało co mi to wyszło. Troszeczkę, tak ciun ciun, nie? No dawaj, dawaj, dajesz, jedź. O, teksturę nawozu zmienili. Już nie jest taka biała, tylko taka siwsza bardziej, bardziej. No. Te 10 ton to na raz. Jeszcze będę musiał dokupić. A to w zasadzie teraz wam pokażę, jak tutaj się dokupuje. Teraz może o 20 ton kupię. Bo jeszcze będę musiał sypać nawóz po tym. O. 60 to nie. Dobra, bo mi aż 7000 zostało, to starczy. Tu mamy kolejne 10 ton nawozu. No, to już może nam starczy na jakiś czas. Czekajcie. Tam. A to w zasadzie sobie jakoś po odcinku już pomyślę, jak chcę siać. Ale to sobie, dobra, zacznę sobie od tamtego, bo to będę musiał z innej strony zajechać. No. Bo nie wiem, czy jest sens na wszystkich siać rzepak. Chociaż może dużo oleju, dużo kasy. No, może to tak. Ale ładna animacja tego jest, fajna, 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 fajna po prostu. Cacy. Ale ta animacja w szczególności tutaj na środku. Co są ślady po rozsiewaczu, to tutaj mi się najbardziej podoba. Animacja. Wygląd tej animacji. Dobra, dwóch naraz nie będę siał, a mnie kusiło, żeby dwa naraz siać. Ale nie. Ale fajny pedal, no. W ogóle nie wiem, czy ja go miałem. Nie, miałem takiego. Tylko że na mniejszych ustawieniach pedala. Na serii... Kurde, jak ona się nazywała? Na tej na mapie. Polskie granie na spontanie. To chyba miałem tego pedala i taką tę szósteczkę. Ale naprawdę nie pamiętam.
Dobra. No i już jedno pole ciachnięte. W zasadzie to nie wiem, czy był sens tu dokupywać ten nawóz, bo tu to mi chyba coś czuję, że mi jeszcze starczy na kilka takich rozsiewań. Bo ja ile? Tylko, kurde, tylko dwa razy będę musiał rozsiewać. Teraz rozsieję, zasieję i te. Teraz rozsieję, zasieję i wezmę sobie, co ja se wezmę? Wezmę sobie... I mi jeszcze na stówę starczy na to, na drugie rozsiewanie, jeszcze pewnie na trzecie albo nawet czwarte rozsiewanie mi starczy tu te 10 ton, więc to sobie na tym polu, co teraz rozsiewam, posadzę buraki, a na tamtych olej. Chyba. Uuu, będzie buraków dużo. Z cukru chyba najwięcej zarobię. Bo sobie jeszcze dostawię tą... Poza odcinkami jakoś sobie zarobię kasy. Postawię cukrownię. I wtedy przerobię całe buraki, jakie będę miał z tego pola na cukier. I pany, ile to kaski będzie. No, fajnie, fajnie. Ej, ale teraz dwa pola na raz będę rozsiewał. Już mi się nie chce tak bawić pojedynczo. Lecę na przestrzał. I już. No, to jest bardzo dobra myśl. Żeby tak oto to zrobić. No w ogóle... Ile jest za... Moment, sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Mąki tyle, dobra. Buraki, mleko, chleb, cukier. 1600 nawet. No kurde, tutaj takiego małego mijaczka zrobiłem. Ale szczegół. 1600 za tonę cukru. A ja buraków będę miał... Łopany. Wciul będę miał buraków. To będzie i dużo cukru. O, ależ ja jestem biznesmen po prostu. Jestem no, taki biznesmen. Widzicie widzowie? Uczcie się od fachowca. O, to akurat. Będziemy mieli mąkę, będziemy mieli cukier, to drożdży. W zasadzie mąka niepotrzebna. To mamy cukier, wodę, to jeszcze tylko drożdży brakuje i już, kurde, ogień, tam wiecie o co chodzi, nie? <laughs> A w ogóle nie, chyba nie da się drożdży zrobić, szkoda. Jakby się dało drożdże zrobić, to kurde, nawet jakby miały stać, to ja bym drożdży narobił. Żeby tylko tak sobie to postawić do tego, do miniaturki czy coś. No, to jest kurde myśl. Ale cukier na pewno chcę robić. Na pewno chcę cukier zrobić. Na pewno chcę cukier zrobić. A dobra, w ogóle se miniaturkę tutaj strzelę jakąś ładną. O kurde, ależ ten New Hollandzik się prezentuje. Uuu, ajajaj. Ależ ten New Holland naprawdę prezentuje się ślicznie. O, to potem zamiast, nie wiem, albo tego New Hollanda, albo tego Deutscha wymienię na kurde jakiegoś T8. O ile jest w ogóle T8 tutaj w grze. Ale jak jest, to sobie wymienię na taki duży. Kurde, to też mi jak robi. Szlak. No taki duży sobie wymienię jakiś, o, to będzie już szła robota jak nie wiem. No, to jest myśl, to jest genialna myśl. O, to w zasadzie sobie teraz pogram, bo jak w ogóle ja to nagrywam, to jest pierwsza w nocy. A ja to nagrywam z czwartku na piątek w nocy. W zasadzie już mamy piątek. I ja dzisiaj mam dużo roboty, bo do lasu najprawdopodobniej jedziemy. I dogram wam tego vloga w końcu, dostaniecie vloga z lasu. To ja wam wrzucę tego vloga w końcu z lasu. I co? I teraz położyłem się o godzinie 21 do łóżka. Podrzymałem tak do gdzieś w pół do 23, gdzieś tak do 22:30 podrzymałem i nie mogłem spać. Wstałem, zacząłem chodzić, robić, tutaj sobie w pokoju troszkę posprzątałem. No i mówię, a co mi szkodzi, nagram sobie odcineczek dla was, żebyście mieli, bo was lubię, was doceniam za to, że w ogóle już mamy 77 subskrypcji. Nie wiem, czy wam mówiłem na ostatnim odcinku, ale jak nie, to wam mówię teraz, mamy już 77 subskrypcji. Jest cudeńko po prostu, jeszcze 3,80.
No i będzie cacy, to nie wiem. Na 100 tych subów coś może ogarnę. Schlam się. <laughs> Nie, ale nie, trzeba być trzeźwym. W miarę. Bo to, nie wiem, może tak z miesiąc, z 2 miesiące? Max 3? No i może dobijemy te do stówki już. O, to idealnie będę miał fajny prezent na urodziny. Bo ja mam urodziny 17 kwietnia. To ten. To idealny będzie prezent dla mnie na urodziny. Jak dobijecie mi stówkę, to na urodzinki. No dobra, widzowie. A ja się w dzisiejszym odcinku już z wami żegnam, bo widzę, że jest 22 minuta odcinka. Dzięki wszystkim za oglądanie. Wbijajcie w linki w opisie. Zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze. Piszcie dosłownie, nawet w komentarzach możecie się wypowiadać na jakieś różne tematy. Z chęcią poczytam, bo jestem bardzo ciekawy, co wy myślicie o różnych rzeczach. Możecie też pisać i dla mnie tematy jakieś, żebym się wypowiedział na odcinku. Naprawdę fajnie będzie, jak mi napiszecie chociaż jeden, dwa takie tematy. To już naprawdę będzie cacy, wypowiem się i naprawdę będzie cudeńko. Więc widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale, a wy zostawcie łapkę w górę, subika, kto jeszcze nie ma, i wpadajcie w linki w opisie. Cześć!